Ta naturalna skłonność do plotek, yy, yy, też kwestie przywiązania i jakiegoś, jakiejś takich wiar, wiary związanej z religią i tego, w jaki sposób podchodzimy do religii.
Mhm.
Tutaj też jest, osoby takie głęboko wierzące łatwiej dają się jakby zwieść różnym, różnym teoriom spiskowym. To, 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 to znowu jest korelacja, ale taka już, która może mieć...
Ale zobacz, to jest ten... Ale może mieć sens w świetle tych badań doktora Ducha. One na mnie zrobiły naprawdę duże wrażenie, bo mamy fizyczny aspekt, który może stać za tym, że te mózgi nasze działają w ten sposób.
Tak, tak, tak,
Skoro masz już te siatki, te mempleksy takie po prostu zrobione, w utkaną siatkę pewnych wierzeń i ocen i, i wartościowania rzeczywistości, to łatwiej ci będzie coś o podobnej strukturze przyswoić, a to ma podobną strukturę, strukturę właśnie wiary w coś, bo od razu ci zapłoną te po prostu mempleksy, nie?
tak, tak. Mhm. Tak, a ty już masz tą wiarę, już masz wiarę w rzeczy, które są nierealne, takie no może nierealne, niefizyczne, tak?
Ale zobacz, z drugiej strony,
I troszkę oderwane od tego świata takiego trójwymiarowego, materialnego świata, w którym przyszło nam się poruszać, więc łatwiej nam uwierzyć w kosmitów, tak?
ale czy z drugiej strony nie jest tak, że no to wszyscy powinni wierzący tak naprawdę być fanami, nie?
No ale większość wierzących, no nie czarujmy się, to nie są ludzie, którzy, wiesz, tam plackiem leżą i, i tak, tak są świętymi Tomaszami z Akwinu, tylko, tylko większość tych wierzących jakoś racjonalnie podchodzi do tych spraw związanych z, z wiary.
A w tych badaniach rozumiem, że sprawdzali jakoś ankietowo tych ludzi, którzy wierzą w teorie spiskowe?
To, to są tylko, to, to są tylko ja, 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 ja mam tylko i wyłącznie wnioski, tak?
Jak te korelacje wyciągnęli?
Nie mam, nie mam wyników tych badań, tylko że wydają się one dosyć logiczne. Osoby, które mają naturalną skłonność do plotek, do interesowania się rzeczami innych osób, są tak samo bardziej podatne na różnego rodzaju takie właśnie plotki związane z, które, które to plotki są, mogą być teoriami spiskowymi.
Mhm. Znaczy tutaj bym bardzo chciał zobaczyć metodologię, no nie? Bo to brzmi jak mocna korelacja.
Mam tutaj, mam tutaj spis, spis, spis gdzieś literatury jest, który, które, które zostały wzięte pod uwagę.
To sobie zobaczę potem. O, to możemy wrzucić w opis.
Tutaj w tym, cały czas w tym opisie stymulujące bardzo mocno wiarę w teorie spiskowe są momenty, w których jesteśmy, my jesteśmy wtedy bardzo podatni na, na różne wpływy i też na manipulacje. Oczywiście momenty, w których jesteśmy w słabej kondycji psychicznej, czyli Jesteśmy w dołku, jesteśmy w stanach określanych jako depresyjne.
Mhm.
Wtedy dużo łatwiej docierają do nas wiara w ludzi, jakby przestaje odgrywać aż taką rolę, przestajemy, nie wiem, ufać ludziom, za to zaczynamy ufać w różne inne rzeczy, które wydają się być dla zdrowego umysłu niedorzeczne, tak?
No wiesz, to, to ma to połączenie ze sobą, nie? Jedno przyciąga drugie, bo jest podobne, nazwijmy to energetycznie, ale mówię tutaj o tym, o tym emocjonalnym jakimś takim, jest, czuję się źle, więc wszystkie złe rzeczy związane ze światem pewnie są bardziej prawdziwe dla mnie w tym momencie.
Tak. Mhm. Tak.
No, to jest na pewno. Kolejna rzecz, którą, którą też trzeba tutaj, wiesz, wrzucić, to jest też taka niepewność siebie, nie? My jako ludzie mamy olbrzymi problem z pewnością siebie, z własną samooceną. To, to się może wydawać, ale wiesz, jak ja tak obserwuję e, zachowania ludzi, obserwuję też, jak to wygląda, bo coraz więcej ludzi chodzi do gabinetów psychologicznych. Wiadomo, one są różne, lep-, jedne lepsze, drugie gorsze, ale obraz się jasno klaruje, nie?
Tak.
Kwestie wychowania. My dzisiaj do tego podchodzimy jakoś z wiedzą, powiedzmy. Wcześniej, no to przecież to były milenia wychowania na czuja, no nie? Lepiej lub gorzej. I okazuje się, że wiesz, że mało jest ludzi, którzy są tak zbudowani w sobie, że nie są narcyzami, nie są, wiesz, przesadnie, ale dobrze zbudowani, wierzą w sie-, samych siebie, nie? Dobrze czują się z samym sobą. To jest plaga tak naprawdę mm, odwrotnej sytuacji. I teraz dużo łatwiej jest ci uwierzyć w jakieś tego typu rzeczy, bo jak się czujesz wtedy? Ty wiesz więcej. Ty należysz do grupy ludzi, którzy no, są w jakiś sposób lepsi, nie?
Tak. Ludzie też teraz, tak.
Przejrzeli ten wielki plan, wiedzą już, mogą się przyszykować, są lepsi od tych wszystkich mas ludzi, którzy żyją w jakimś matrixie i nic do nich nie dociera. No i masz poczucie wspólnoty też.
Ludzie, ludzie bardzo lubią, stąd też popularność różnorakich religii. Ludzie bardzo lubią przynależeć do grupy, a jeszcze jak kryje się za tym jakaś tajemnica, to to już jest zupełnie taki odlot.
Mm.
Dlaczego w nauce i w tych tematach, które porusza astrofaza, dlaczego takie, takie fajne i takie nośne są tematy związane z czarnymi dziurami, z wszechświatem, czasoprzestrzenią?
Mm.
No, dlatego, że tam jesteśmy na granicy nauki.
Mystery.
Te wszystkie tematy z pogranicza nauki, one przyciągają, mają taką jakąś magię, i która, która, taki magnetyzm, który jakby nas, nas ciągnie, bo my, my podświadomie chyba jakoś jesteśmy skonstruowani tak, żeby przynależeć do grupy tych oświeconych, tych, którzy być może tę wiedzę zyskają, tych, którzy zrozumieją, jak funkcjonuje otaczająca nas rzeczywistość.
I dlatego te, te, te wszystkie, te wszystkie kwestie związane czy, czy z wiarami, czy też, no ja tego nie rozgraniczam jakoś szczególnie, czy z sektami, no sekty są bardziej zamknięte i mogą być bardziej niebezpieczne, tak?
A to miło jest być wygranym przecież.
Natomiast to, co się dzieje jakby w ramach tego czy tego, no to, to jest...
To mechanizm wspólne podłoże ma.
Do... Tak, tak. To, to jest, to jest na, na, na tej samej bazie jakby opisywane, zbudowane. Więc zobacz, tutaj teorie spiskowe to jest bardzo podobny mechanizm jak, nie wiem, Polskie Towarzystwo Miłośników Astronomii, czy, czy jakiekolwiek inne towarzystwo związane z jakąś tam wiedzą, tak, miłośnicy fizyki też pewnie mają, klub mikrofalarski, ten od nadawania tak alfabetem Morsa.
Mhm.
To jest wszystko, tak, to są masoni, <laughs> zobacz, iluminaci, to wszystko są grupy takie,
Masoni. No tylko wiesz, masoni to wiemy, że są, a iluminatów nikt nigdy nie widział.
a iluminatów no, no nikt nie widział, ale na pewno są, na pewno. Ja, ja, ja złożyłem podanie wielokrotnie, nawet mam na plecach Illuminati, to w tył, tam w przód, tak, jak to Dan Brown mnie nauczył, tak, w swojej książce, bo w niej jest dokładnie, jak ten tatuaż sobie zrobić.
Dokładnie.
Natomiast to są wszystko te grupy, które dają ci poczucie, po pierwsze przynależności do grupy, a po drugie poczucie takiej lekkiej wyższości nad wszystkimi innymi, dlatego że ty zostałeś dopuszczony na jakimś tam poziomie do jakiejś wiedzy, takiej, która nie jest dla wszystkich oczywistą.
Mhm. Tak.
I tutaj te teorie spiskowe to też jest bardzo często taka sieć powiązań, gdzie ty jesteś w jakiejś grupie, gdzie to jest przekazywane.
A zobacz, ten mechanizm działa na co dzień i na okrągło. Jak widzisz na drodze, że ktoś się zachowuje niefajnie i jedzie ci samochód, wyjedzie ci, coś tam zrobi, no to co się uruchamia? Ale baran, nie? Ja bym w domyśle, ja bym tak nie zrobił, bo ja jestem dobrym kierowcą, a to jest baran, on jest złym kierowcą.
Tak.
I zobacz, to jest ten mechanizm, nie?
Tak. Tak.
Nawet jak masz wysokie, może nie mniemanie o sobie, bo to akurat może być negatywna cecha, ale jak masz dobrze zbudowaną samoocenę i poczucie własnej wartości, to często wpadasz w to, bo to jest jakaś naturalna metoda działania naszego mózgu.
Mhm.
I w każdej innej sytuacji, wiesz, nie? Widzimy, że ktoś tam coś zrobił, to czujemy taką wyższość w tym momencie, nie?
Tak. I tutaj tak, tutaj działa takie właśnie typowo sekciarskie, że przyjmiemy cię, po, po, pokażemy ci. Tak samo jest mnóstwo takich, mnóstwo y, takim bardzo dobrym miejscem. Ja zauważyłem to, że dobrym miejscem i bardzo taką, taką żyzną glebą, żeby zasiewać te informacje i powodować, że, że, że jest, że, że ta wiara kwitnie w tego typu rzeczy, jak tam te, te sieci, tak, transmisyjne, te pięć G i ich bardzo szkodliwy wpływ i że to jest celowo robione po to, żeby osłabić nasze umysły.
Mhm.
Chemtrailsy, tak, to jest też jedna z teorii spiskowych, która mówi o tym, że są celowo rozsiewane jakieś tam środki chemiczne, których celem jest coś.
I też był pęczak prawdy w tym, bo nad Wielką Brytanią faktycznie rozpylano jakieś środki, zdaje się, testowano, mogę się mylić teraz, wiem, że coś testowano, to chyba było, że chcieli sprawdzić, czy się da promienie słoneczne odbijać, czy coś tam.
Tak, tak. To, to jest jedna, jedna, z, jedna z głupszych.
Coś było w każdym razie rozpylane.
Każdy powinien przeczytać komiks, komiks o tym pociągu, który jeździ tym Snowpiercer.
Tak, tak, tak.
Bo tam doprowadziło właśnie do ochłodzenia, doprowadziło to, że próbowano walczyć z ociepleniem przez rozpylanie czegoś.
No dokładnie. Ale tam w Wielkiej Brytanii wiem, że wojsko próbowało robić jakieś i na bazie tego to mogło wyrosnąć.
Tak. O, oczywiście, no przecież w Moskwie jak była olimpi- olimpiada.
Natomiast wiesz, jakby zobacz, to wynika z, to wynika z jakichś tam braków wiedzy.
Tak.
Te siatki, które niby mają być, dlaczego tak latają w kratkę i dlaczego nad morzami nie latają, tylko nad akwenami, które są nad ziemią? Bo to są korytarze powietrzne.
No oczywiście.
Samochody, jak spojrzysz z góry, też jeżdżą po swoich trasach, po drogach. Drogi są w jednym miejscu, nie jeździsz samochodem po trawniku przecież i tak dalej.
Oczywiście. Tak, tak, to są, to są, ale, ale do czego zmierzam?
Samolot ma najkrótszą drogę, po to to jest zrobione.